Witam wszystkich serdecznie. Nie tylko panów, ale i panie. Koledzy, no bo tutaj mnie troszeczkę doprowadzono do pionu, bo i dziewczyny się odezwały. Także z wielkim szacunkiem darzę takie osoby, które tak pomagają tym mężom, mam nadzieję mężom, bo lub znajomym, ale też mamy hodowczynie znakomite. Ale do czego zwracam się dzisiaj? Koledzy, no sprawa jest tego typu, że my jesteśmy świeżo po Narodowej Wystawie. Jeszcze kurz nie opadł, a Mogilany tutaj już zaczyna od nowa. Ale co się stało, że postanowiłem dzisiaj nagrać coś? Nic się wielkiego nie stało, ale zwrócono mi uwagę właśnie na spotkaniach z kolegami, że ja tego za mało nakręcam. Oczekują ode mnie więcej. Panowie, no nie dam rady. Nie dam rady. Po prostu życie tak się układa, że trzeba wszystko podzielić i czas poświęcony gołębiom też musi być z jakimś sensem wygospodarowany, bo no tak to wygląda. Koledzy, co jeszcze bym chciał wam opowiedzieć? Katastrofalna tam sprawa jednak jest w tych Katowicach z parkingiem. No myśmy to po prostu jako oddział Jastrzębie Zdrój zorganizowane, mieliśmy autobus i autobusem tam 55 czy 60 ludzi jechało, tak? No dobrze. A teraz gdyby tak każdy jeszcze sobie chciał wybrać się samochodem, te 50 samochodów, tam już nie było opcji, żeby gdziekolwiek stanąć i tak dalej. No tam po prostu ta impreza hodowców gołębi pocztowych, myślę, że jeżeli chodzi o frekwencję, to jest chyba największa, no bo tam w sobotę to już był totalny paraliż. W piątek to tam jeszcze jak ktoś wcześniej się tam zalogował, to jeszcze pół biedy. Później też były problemy. Ta obsługa tam widać nie bardzo daje radę. No tam wymaga ta sprawa troszeczkę do rozwiązania. Ale koledzy, co mnie dzisiaj sprowadza? Bo obiecałem wam jedno, że ten, który będzie oglądał moje filmy i będzie robił wpisy, otrzyma gołębia.
Ale nie byle jakiego gołębia. Właśnie dzisiaj ten przekaz jest poświęcony tylko temu jednemu tematowi. Koledzy, full wypas to mało powiedziane. Za sprawą właśnie Bogdana Glenca otrzymałem takie ptoki. Głowa boli. Jeżeli w Polsce się znajdzie ktokolwiek, kto będzie miał jeszcze lepsze Schellensy, no to chylę czoła, prawda? Nikt się do tej pory nie zgłosił, chociaż ten kanał prowadzę już od dłuższego czasu, a ten film będzie 69. Przy czym jeszcze jeden film, przepraszam, jeden film, dopiero teraz zauważyłem, że on po prostu został w połowie emisji, prawda, jakoś wyrzucony. No nie wiem, czy tam brakło prądu akurat, czy coś tam się stało. Przy instalowaniu, prawda, na YouTube, tam się po prostu coś stało. A ja byłem przekonany, że ten film poszedł. Nawet nie miałem czasu tego sprawdzać. To już było z rok temu. Tam są sprawy właśnie te historyczne, jednocześnie informacyjne. Ja postaram się po prostu wam to puścić. Jeszcze raz już teraz zainstaluję. I panowie, do czego zmierzam? Otóż proszę zobaczyć. Tu jest taki gołąb. Ja już tłumaczę, o co chodzi. Trochę dzisiaj administracji będzie. Ten gołąb wywodzi się z tej rejnartowych gołębi Figo, Super Kraka, prawda, i masakralnej linii Schellensa. Proszę zobaczyć. Ten gołąb jest u mnie. Ten gołąb już nie żyje. 16 lat miał, jeszcze płodził. To był u Glenca Bogdana. Numer 1050. Ale z czego ten gołąb wychodził? Ten gołąb był bezpośrednio po dwóch gołębiach od Reinharta. I taki miał numer 946, prawda? Zaraz wam dojdę 946, z czego się wywodził. Jeszcze bardziej rozpisany. Koledzy, i teraz tak. Ten gołąb był 10 razy pierwszy konkurs miał u Reinharta.
Ten samiec miał 10 razy pierwszy konkurs. Ja wam zaraz tu udowodnię, tutaj zaraz wam pokażę w oryginałach. Teraz ten gołąb miał tak samo 10 razy pierwszy konkurs. Mało z tego. Tutaj żona, tak, czekajcie sekundkę, żebym się tutaj nie zaplątał. Nie, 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 dobrze, w porządku. 10 razy pierwszy i to była samiczka, która po prostu się nazywała Lena. Lena. I teraz tak. Co dalej mamy? Mamy po tej stronie, czyli matka tego gołębia od Bogdana Glenca, tego Reinhardtowego, prawda? To była słynna dziesiątka. Kto po prostu ma te Schellensy, a oczywiście tam te dokumentacja no nie była udostępniana, to ja wam mogę powiedzieć, bo wiem, a Bogdan tam no raczej nie robi tych rodowodów. W związku z tym ja poprzez taką analizę i wspólną pracę z Bogdanem tam pościągałem wszystko, całą dokumentację i ja ją po prostu posiadam. Ja te rodowody jestem w stanie już teraz utworzyć w oryginale. I popatrzcie sobie. Ta dziesiątka, to co to jest? To jest 100% gołąb szellensowy, wnuczka brata Biberki 499 i siostra Nacjonala 1 699. Panowie, teraz patrzymy sobie, jeżeli tak Mogilany twierdzi, prawda, to musi mieć jakieś na to papiery. No i papiery Mogilany gdzieś tu ma, bo to jest dwunastka. Aha, tu jest dziesiątka, proszę bardzo. Tu jest ta dziesiątka. I co z tego wynika? Patrzcie. Ta dziesiątka, co tu tak jest ręcznie napisane przez Landheima rodowód, wywodzi się z dwóch gołębi 413 Prawda? I 979. Teraz 413 wywodzi się zaś z brata Biberki, czyli matka, czyli Biberka była matką Nationale 1, z brata Biberki i z siostry Nationala 1. Czyli to już był, prawda, można powiedzieć, we krwi cały czas gonione te gołębie. Koledzy, teraz tak samo, te same gołębie były gonione tutaj w tej linii 979, czyli po linii matki. I znowuż mamy te same ptaki i był włączony gołąb inny tam. Już wam, prawda, udostępniam. To był, czekajcie, to było tak. Tak, to był taki gołąb Deplek, tak to się nazywała linia Deplek, razy Bishops. Bishop, Bishop, Bishop. To była rewelacyjny gołąb 979. Czyli panowie, do czego zmierzamy teraz? Że ten gołąb w tej linii cały czas, czy to było od tej strony, czy od tej strony, wszędzie były argentony, biberki i cały czas w linii nie ma żadnego innego gołębia obcego. Wszystko to są Schellensy w tej linii ciągnione. Czyli widzicie, jaki to jest czysty Schellens. Ja sobie tutaj jeszcze te rodowody, które ja mam, ten program, to jest stary program. Panowie, on mi bez przerwy, jedna linijka, to co tam popiszę pod spodem, jeżeli dam razy 4, to mi to wszystko wyrzuca, jest tylko tam dwie linijki. Oczywiście teraz bym to chciał zmienić, ale to jest taka sprawa, że 400 gołębi, czy tam więcej już nawet jest i to wszystko przenieść, to trzeba ręcznie, to się inaczej nie da, prawda? Od nowa całą dokumentację, to głowa mała. No ale chyba będę musiał zrobić, bo to po prostu te rodowody do końca nigdy nie są w żaden sposób jakoś tam w porządku, żeby je, prawda, odczytać. No bo się nie da. Panowie, teraz tak. Patrzymy teraz dalej. Jeżeli ta dziesiątka, prawda? Co tu dalej pisze?
Gołąb 413. 413, koledzy, co to jest za gołąb 413? Tak, czyli ona wychodzi, prawda, czyli ojcem był 413. Patrzcie, tu jest 413 gołąb i on się wywodzi, patrzcie, bezpośrednio z Biberki, to są oryginalne rodowody, prawda? Wywodzi się bezpośrednio z Biberki, tak, tak, prawda? I z tej drugiej strony brat Biberki, czyli na Incugu ten gołąb był, prawda? Ten gołąb, nie, nie, przepraszam, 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 źle, źle, źle. To jest tutaj brat Biberki, a tu jest siostra Biberki, Nacionala 1. Prawda? I znowu wchodzimy tutaj dalej w Argentona, prawda, w te same gołębie. Natomiast źródło tych wszystkich szelensów to przede wszystkim było u Stoksa. Po takim gołębiu, po tym fenomenale, nieprawdopodobnym gołębiu, fenomenale. Koledzy, i teraz tak. To jest, prawda, ojciec, czyli tego szelensa ja wam pokażę. Tak wygląda ten szelens. No trochę się tu zmarnował w tej klatce. To jest ten gołąb. To jest ten gołąb, co cały czas mówię. 10 razy 1, 10 razy 1, 10 razy 1. Same rakiety w rodowodach. I ktoś mówi po prostu, że to są stare gołębie, to one tam nic nie warte. Wszystkie gołębie, jakie by nie były, bulski, nie bulski, Porsche czy nie Porsche, wszystkie wywodzą się ze starych gołębi i poprzez selekcję są dalej selekcjonowane na szybsze gołębie, na lepsze gołębie. Koledzy, nie wiem, czy oko jest niesamowite. Rozpłodowiec z niego jest bomba.
Super. Oczywiście charakterystyczne to tutaj u tych wszystkich Schellensów tak to wyglądają te góry, prawda? Spód, on nie jest jakiś olimpijski standard. Ja myślę, że gdyby go chciał ocenić, to na 91,25. Tak to wygląda. Niemniej jednak skrzydło, koledzy, no to niesamowita rzecz. Tu jest czym pracować, jest czym machać. Przepiękne skrzydło, super gołąb. No, legendarny, można powiedzieć, gołąb. On jest w specjalnym miejscu, nie w gołębniku, bo to jest za droga sprawa, żeby takiego gołębia trzymać gdzieś byle gdzie. I także ja nawet kolegom, którzy przychodzą do mnie, wcale nie pokazuję nawet tego gołębia. Lepiej, żeby nie widzieli i nie znali go. Młodego tam mogę coś zrobić z tego. I teraz tak, wracając z powrotem do matki teraz weźmiemy. Matkę. Matka, panowie, to już jest to, co mówiłem, że Bogdan niezwykle sobie tą samicę cenił. Ta samica to jest tak zwana bosa samica, która nie ma nic, po prostu nie ma ringa. Ale ona wywodzi się ze słynnych gołębi. Tu z 11 roku, końcówka 245. 100% gołąb Schellensa. Z tej drugiej strony to znowuż mamy 945, żebym nie skłamał, bo chyba tego 945 ja powinienem wziąć rodowód. Jeżeli nie, no to 946, 945, to nie. Ale co to jest znowuż to za gołąb? Syn Olimpijczyka 390, 387, wnuk Biberki 499 i córki Argenton 699, wnuk siostry Nacionala 1 896. Ja o tych numerach mówię, to o tych końcówkach, bo ci, którzy mają te gołębie, którzy są zorientowani w historii, to wiedzą o tym, że to są nieprawdopodobne gołębie, które wydały masakralnie dużo gołębi. To teraz tak, czyli ten gołąb wywodzi się z tego olimpijczyka. Prawda? Tego olimpijczyka 387. No a ten olimpijczyk, to ja wam tu przeczytam, żebyście sobie po prostu zdali sobie sprawę, że to był gołąb w incugu, we krwi uciągnięty. To nie było krzyżówek, czyli widzicie, cały czas wracamy do tego samego, że z każdej strony są te same gołębie. Czyli to źródło, Biberka, Argenton, te wszystkie asy, prawda, to są wszystko tutaj. To są tutaj i one w każdych z tych gołębi wychodzą się. Także to są czyste Schellensy. I teraz możemy tutaj, prawda, czytać, że taki był słynny 181, kto wie, co to jest, prawda, to był bezpośrednio ojciec 387, prawda, od Placa, prawda, i tutaj znowuż jest siostra Nacjonala 1 idzie, prawda? Dalej, z drugiej strony, tutaj już widzimy, bo tu jest Argenton, to są jeszcze te stare gołębie, rodzice Biberken i Argenton, to są te rodzice. Przepraszam bardzo. Czyli ten 699 znowuż wywodzi się z Biberki i z Argentona. Czyli ten gołąb po prostu jest we krwi, ale to jest linia, bo to jest oddalone od siebie trochę, ale obcych gołębi tu wcale nie ma. Natomiast rodzice tego gołębia 499, który był kupiony przez Majera, prawda? Który był kupiony przez Majera, końcówka 499. To jest brat Biberki zaś, czyli tej tutaj. Widzicie, to wszystko skumulowane jest, prawda, i wydało olimpijczyka. Nie tylko zresztą jednego, bo tu wszystkie te gołębie i te, co byłem u Proskurnickiego, to było to samo. Są te same gołębie. Dlatego dziwić się później, że u Mogilanego jeden leci, drugi leci, jeden był, prawda, najlepszym lotnikiem wcześniej, ten słynny dziadek, później cała plejada znowu szpicowych, pięknych gołębi, tych Schellensów. To jest kontynuacja tego niesamowitego rodu. Niesamowitego rodu. I jak widzicie, to wcale nie jest daleko. To są wnuki, prawnuki w linii uciągnięte i tu nie ma obcego gołębia. To te się gołębie doskonale nadają właśnie do tego, żeby je skrzyżować z innymi gołębiami.
Panowie, i jak wygląda ta samiczka? Ta para będzie w oddzielnym boksie. DNA można robić i to jest ta samica. To jest ta samica bossa. No, co ona tutaj narobiła, to lepiej nie mówić. Pierunie. Także tu nie będziemy wnikać, co ona narobiła, ale ona wygląda tak, panowie. To jest taki gołąbek. Ona tak wygląda. I tak, panowie, to jest para, czyli to jest 100% Schellens i dostanie go ta osoba, która najwięcej tych wpisów zrobiła. Jest sytuacja na dzień dzisiejszy taka, że jest dwóch kandydatów do gołębia po tych ptakach. Jeden ma 37 wpisów, drugi ma 35 wpisów. Pozostali tam troszeczkę odstają. Jest tam taki kolega Pershing, prawda, który fajnie tam wpisuje się od czasu do czasu. Także jeszcze i Chris się wpisuje bardzo dużo. No jednak im tam bardzo brakuje, jeżeli chodzi o to, żeby tam tak. A ja, koledzy, ja postanowiłem zrobić coś innego. Obiecałem, ale temu drugiemu też tego gołębia, prawda, zorganizuję. Zorganizuję, czy z tej pary, to nie wiem, ale mam inne pary, które nie są wcale gorsze. Też w czystości wychowane. Dlatego tego drugiego pana również nagrodzimy takim gołębiem. Tak jak wcześniej mówiłem, jeżeli nie będą chcieli, bo ja nie wiem, kto to jest w rzeczywistości, bo to są wszystko niki i nie wiem, co się pod tym kryje, czy to są w ogóle hodowcy, czy nie. No a jeżeli nie są to hodowcy, no nie, a hodowcy to muszą być przecież, nie? No, w każdym razie ja bym prosił po prostu, żeby do mnie po prostu te osoby przezwoniły i po prostu to ja bym chciał z nimi porozmawiać, zapoznać się z nimi.
Pouzgadniać, bo są problemy z transportem dalej. Ten problem jest nierozwiązany. Tutaj kolega Bocheńczak trochę coś to naobiecywał ludziom, prawda, a potem się z tego zaczął wycofywać rakiem. Nie wiem, prawda, bo jeszcze daleko jest do wspólnego gołębniku, więc taki podtekst tego wszystkiego miał być. Ale panowie, jeszcze wam jedno chciałbym zaprezentować, bo to jest rodowód od Glenca, prawda, gdzie mój kultowy gołąb wywodzi się. To jest taki gołąb 2954 z 06 roku. Niesamowity rozpłodowiec. I co tu i Glenc pisze, nie? Że to jest, czyli on jest wnukiem brata Olimpijczyka, czyli znowuż wracamy do tego Olimpijczyka 387 i znowuż Biberka, znowuż Argenton, czyli to są wnuki, prawnuki, prawda, tu jest po bracie, no ale tu z jednej strony i z drugiej strony, tu nie ma innych gołębi. No to, że to są tylko popisane, prawda, numery, no to panowie, no tak to wygląda u Glenca, ale każdy z tych gołębi to nie są jakieś rozpłodowce, to są legendarne lotniki. To taki 368, tutaj kolega Władek Lasota ma całą dokumentację tego gołębia, no to był ojciec tego gołębia, no to była masakra, no. To był gołąb niesamowity, lotnik szpicowy, konkursów masę, no z takich gołębi musi coś wyjść. Koledzy, to bym chciał wam przekazać, bo dzisiaj tej administracji, jak widzicie, u mnie dużo, dużo u mnie tej administracji. Niemniej jednak ja bym po prostu nie udostępniałem do tej pory tych rodowodów, prawda, i no raczej nie ma takiej potrzeby. No niemniej jednak z racji tego konkursu postanowiłem po prostu to zaprezentować choćby jedną, prawda, taką z podstawowych par dla wyobrażenia sobie po prostu, jakiej klasy są to gołębie. To są po prostu prawdziwe Schellensy, jakich nie ma nigdzie już w świecie. Nie ma nawet w świecie. Wszędzie są pokrzyżowane już, są rozprowadzone, lata swoje robią, a myśmy tutaj jeszcze potrafili zachować ten cały korzeń, jak ja to nazywam, korzeń. Koledzy, wszystkiego dobrego wam życzę. Proszę, żeby się ci koledzy odezwali. Ja im tam wysłałem Prawda? Jako sygnał, że jest ok. I ci panowie się muszą do mnie odezwać. Także będziemy w kontakcie. Jeżeli będą te gołębie będą sparowane za tydzień, może za 10 dni i będziemy widzieć, jak ta para będzie się zachowywać, czy te gołębie będą fajne wychodziły. No tam jeszcze no, trzeba to po prostu poczekać, bo to tej pary nie było razem ze sobą. Więc zobaczymy, no. No także w kontakcie będziemy i proszę się odezwać. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zakupów, któreście zrobili na Mistrzostwach Polski. Gratuluję wszystkim tym, którzy te puchary sobie odebrali, szarfy i tak dalej. Dziękuję Wam uprzejmie.